Pośród wielu niezbyt przychylnych słów, wielu gorących dyskusji, na które można się natknąć w sieci, nie można odmówić Battlefieldowi dwa tysiące czterdzieści dwa, że kontynuuje tradycję ciekawostek i easter eggów, z czego sama seria jest całkiem dobrze znana. W dzisiejszym materiale chciałbym odejść przynajmniej na chwilę od tematów poświęconych typowo zmianom w grze i omawianiu samej jej struktury i skupić się na prezentacji kilku dosyć interesujących rzeczy, jakie można spotkać w najnowszym Battlefieldzie. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Przez annały serii przedzierały się różnego rodzaju stworzenia, od szczurów, mew, krabów, aż po pająki, skorpiony, no i między innymi węże. A właściwie węża, którego można spotkać na mapie Klepsydra niedaleko punktu B jeden oraz na Odnowie. Jak łatwo można się domyśleć, interakcja nie jest możliwa, a gad po pewnym czasie znika w otchłani niesionej przez piasek. W kontraście do katarskiej pustyni również region Antarktydy na ziemi Królowej Maud ma do zaoferowania pewną formę fauny. Pingwiny widoczne jeszcze na trailerze można spotkać, a nawet usłyszeć na krańcu mapy. Ale co ciekawe, to nie jedyna obecność pingwinów, którą możemy znaleźć na mapie Rozłam. W kilku miejscach w budynkach kierownictwa odwiertów możemy natknąć się na rysunki przedstawiające fikuśne nieloty. Autorem jest jeden z deweloperów, który dodał do gry ilustrację jednego z członków Discordowej społeczności, który ma obsesję na ich punkcie. Pozostając w temacie takich drobnych rzeczy, to na mapie Kalejdoskop umiejscowionej w Korei Południowej mamy mapę przedstawiającą kursowanie poszczególnych linii pewnego środka transportu. Uwagę zwraca oczywiście slogan P T F O, będący w żargonie społeczności od wielu lat. Trzeba grać drużynowo i przejmować flagi. Ponadto na mapie Orbital na jednym ze wzniesień możemy przy akompaniamencie muzyki z głośnika odpocząć na leżakach i podziwiać, co w oddali się po prostu dzieje. A teraz już coś troszeczkę poważniejszego. Dużo mówiło się o tym, że Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa nie oferuje destrukcji, jaką znaliśmy chociażby z Levolution z Battlefielda cztery, czy możliwości w tym aspekcie z Battlefielda jeden i Battlefielda pięć. Owszem, zostało to okrojone zapewne w celu nie pogarszania jeszcze bardziej optymalizacji, która przy zaawansowanej destrukcji stu dwudziestu ośmiu graczach byłaby pewnie w jeszcze bardziej opłakanym stanie, natomiast w grze mamy pewne smaczki. Oprócz elementu, jaki znamy z kaspijskiej granicy, którego nie mogło zabraknąć, na mapie Kalejdoskop można doprowadzić do zniszczenia i bezwładnego opadu górnej kondygnacji jednego z wieżowców. Jeszcze bardziej efektywne jest jednak opadanie wielkiej blachy kadłuba kontenerowca na mapie Wrakowisko. Niszczycielska siła, którą uruchamiamy za pomocą generatorów, może dosłownie zgnieść nawet czołg. Efekt robi wrażenie.
W Battlefieldzie jeden twórcy zaimplementowali kodeksy, czyli krótkie, autentyczne fakty na temat danej broni i jej powstania, ale nie tylko, bo przez wiele ich zbiorów przewinęły się także historie poszczególnych kampanii pierwszowojennych. Małym kosztem, który zazwyczaj sprowadzał się jedynie do zabicia kilku wrogów z danej broni, można było dowiedzieć się naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Może nie wszyscy zwracają uwagę na takie pierdoły, ale po pewnym czasie muszę stwierdzić, że takie małe rzeczy dodawały jakiejś takiej większej autentyczności jedynce, mimo że nie przedstawiała wielkiej wojny w typowej formie walki pozycyjnej. No a jeżeli mogę coś powiedzieć tak od siebie typowo z autopsji, no to kilkukrotnie informacje tam zawarte przydały mi się jakoś po prostu w życiu. Ale do czego zmierzam? W grze, jak dobrze wiecie, istnieje coś takiego jak karta gracza, którą możemy sobie dowolnie spersonalizować. Podczas wyboru tła mamy krótki opis, zazwyczaj sprowadzający się do opisu wydarzeń ze świata gry lub innych odtwórczych adnotacji. Jednak można natknąć się na swoiste perełki, jak chociażby ta z karty do odblokowania na dziewięćdziesiątym ósmym poziomie. Orbitując wokół Ziemi w statku kosmicznym, zobaczyłem, jaka piękna jest nasza planeta. Ludzie, będziemy chronić i pomnażać to piękno, a nie je niszczyć. Te słowa wypowiedział po rosyjsku Jurij Gagarin, pierwszy człowiek w kosmosie, kosmonauta ze Związku Radzieckiego, który dokonał tego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Jak widać, można doszukać się nawet takich elementów, a to zapewne jedynie wierzchołek góry lodowej. Podobne nawiązanie spotkało nazewnictwo jednej ze skórek do umundurowania Borysa, o której zrobiło się dosyć głośno, bowiem w pierwotnej wersji rosyjski żołnierz nosił nazwę Mały Zielony Ludzik. Naturalnie wywołało to kontrowersje głównie za sprawą delikatnej sprawy mającej miejsce od dwa tysiące czternastego roku na wschodniej granicy Ukrainy. Określenia tego używano wobec rosyjskich żołnierzy, którzy nie posiadali na mundurach żadnych wyróżników, które pozwalałyby na określenie ich przynależności państwowej. Po zgłoszeniu sprawy przez graczy w jednej z aktualizacji zmieniono nazwę na Aligator, przy czym sama sytuacja została opisana po prostu jako czysty przypadek. Ciekawostek jest o wiele więcej, jak chociażby kichnięcie, gdy za długo będzie się ławkować, ale myślę, że wraz z dalszym bytowaniem gry ujrzymy jeszcze bardziej enigmatyczne, może nawet bardziej skomplikowane nie tylko easter eggi, ale i całe serie zagadek. Zobaczymy. Ja tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Piszcie, co sądzicie o ciekawostkach z dzisiejszego materiału i naturalnie dodawajcie jakieś swoje niespodzianki, na które sami trafiliście podczas gry. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!